Co? Co? O, motocyklista.
No nej.
Co? What the...
Co tam, wjechałeś na motocyklistę i wyskoczył w kosmos?
Ja pierdolę. Nie, ja to muszę kurwa nagrać. <laughs> Co? Jak ty nie... Azji, ty kurwo.
Ten jak się kurwa naksuł, nie?
Azji, ty kurwo.
Co ty kurwa, wycelowana w niego dzida już była miesiąc temu.
Kurwa zeżarł mnie.
O,
Jak ty kurwo Azji swojej własnej matce obiad ze stołu byś sksuł, nie?
Tak by było. A ona by jeszcze powiedziała jedz synku na zdrowie.
A chuja tam, raczej prędzej zobacz na swój podwójny podbródek, hulańcu. Weź przestań.
Powiedziała.
Tak powiedziałaby.
No, w sumie jedz synku na zdrowie prędzej by babcia powiedziała.
Nie, nie, no, bo ty masz kurwa twarz w pełni księżyca. Michał, zrób coś z sobą w końcu.
Co? Co? Do kurwy.
Dobra, parówy, wchodzimy w nich, jakby kurwa jutro miało nie być. Albo nie, 25 sekund.
Wchodzimy w nich 25 sekund i koniec.
Co? Dolecisz?
Szybka wkładka i spadam, nie?
Wszyscy do białego do końca, biały już nagle leżał, że tak wszyscy białego dalej wali.
Nie no, wypadł stąd.
Kurwa.
Mam cię, mam cię.
Tak!
Tak.
<laughs> Co jest?
Od czego on się odbił? Od czego on się odbił, tak?
PogChamp. PogChamp, chuj.
No.
Kurwa, Hentai Master 3000.
Dlatego jesteś sam.
Oh,
Podaj. Koniec magazynka. No i przejebane. Ej, zastrzeliłem kogoś po drodze.
Nie. O, 200 dolców wygrałem!
XD. Dobra, co robimy?
<laughs> Dobra, podajmy...
Sprzedajemy coś, czy...
Czekaj, podajmy sobie ręce na znak pokoju. <laughs> Dobra, na zgodę.
I git. Idealnie.
<laughs>
Nie słychać jakby co. <clears throat>
Wyjmij siusiaka z buzi.
Działa. O, teraz działa.
<laughs>
No. Jednak jak ciągnie, to lepiej idzie.
Jakie perfekt synchro.
Ej, ale coś jest kurwa nie tak. Dobrze jest. Kurwa, ja na ciebie specjalnie czekałem, paruwo.
Ja pierdolę. Miałeś kurwa jedną pracę. A ty kurwa wjebałeś się w murek. <laughs> Co to kurwa było?
Na płotku zawinął. O, opuść teren. O, jest taksówka.
Co to było? <laughs> Ja pierdolę, no nie mogę. Oj, ktoś nie zdążył
<laughs> Ktoś się zabił.
Zoni użyć. Kurwa mnie zgasił jebany jak peta.
Kurwa, za wolną furę ukradłem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co? Kurwa!
No co się wyjebał? Spadł z rowerka, kurwa.
Ej! Miałem kurwa baseballa wyciągnąć, wyciągnąłem granatnik. <laughs>
Debil.
A chciałem sobie pierdolnąć, kurwa, wyjebać szybę w samochodzie z nudów, kurwa, strzel.
Ja wiem i zdaję sobie sprawę, że te stuny mogą być denerwujące, ale co zrobię? Jak nic nie zrobię. Będę was kurwa katować tą stronę śmierci. Na przykład, no, pójdę to. <laughs> 2,5 golda w tym.
No, bo to... Zaserka wstydu? Albo nie.
Oj, tak. XD.
Ja pierdolę!
Dobrze, że zniknęło.
Ja pierdolę, nie wierzę w to.
Dobrze, że zniknęło.